Wszystko mogę w tym, który mnie wzmacnia w Chrystusie. List do Filipian, czwarty rozdział, trzynasty werset. Na podstawie książki Sary Young Jezus słucha. Jezu, mój stały towarzyszu, chcę przejść dzisiejszy dzień radośnie z Tobą, trzymając Cię za rękę z ufnością. Gdy jesteś przy mnie, mogę delektować się przyjemnościami i przetrwać trudy dzisiejszego dnia. Pomóż mi doceniać wszystko, co dla mnie przygotowałeś. Piękny krajobraz, orzeźwiający wiatr przygody, ciche zakątki, w których mogę odpocząć, gdy jestem zmęczona i wiele więcej. Dziękuję, że jesteś nie tylko moim stałym towarzyszem, ale również przewodnikiem. Znasz każdy krok, który jest przede mną i w tej podróży do nieba. Nie muszę wybierać pomiędzy byciem blisko Ciebie a trzymaniem kursu, ponieważ Ty jesteś drogą. Bycie blisko Ciebie jest trzymaniem kursu. Gdy skupiam moje myśli na Tobie, ufam, że przeprowadzisz mnie przez tę podróż chwila po chwili. Pomóż mi nie martwić się tym, co mnie czeka. I proszę, przypominaj mi, że zawsze jesteś przy mnie. Dzięki temu jestem wolna i mogę skupiać się na radości z Twojej obecności i dotrzymywaniu Ci kroku. W Twoje radosne imię. Amen.